Jak co tydzień witam serdecznie w stałym cyklu felietonów pod wspólnym tytułem Rozmowy dokończone Piotra Jastrzębskiego. Dzisiaj na dwa głosy z Mateuszem Piskorskim.
Cześć, witam wszystkich.
Pogadamy o rzeczach bieżących i przyszłych. Na początek Sławomir Nowak, Ukraina i czy warto robić interesy z Ukraińcami, niezależnie od tego, czy Nowak jest winny, czy ma dużo zegarków, skąd je ma, czy na to uczciwie zarobił, czy nie. Chodzi mi jedynie o to, czy warto tam wchodzić z nimi w jakiekolwiek interesy.
Od 2014 roku, czyli od przewrotu, który wydarzył się na Ukrainie, Ukraina jest takim ogromnym, przepełnionym szambem, który czasami wybija i oblewa pół Europy ekskrementami, nieczystościami. I taka sytuacja niezbyt pewnie przyjemna wydarzyła się Sławomirowi Nowakowi, który nie wiemy tak naprawdę, jak trafił na Ukrainę, w ramach jakiej umowy, jakiego dealu tam się znalazł. Trafił tam pewnie albo w wyniku jakiegoś długu wdzięczności, bo przecież politycy popisu jeździli całymi tabunami na Ukrainę i ja myślę, że Nowak jest wierzchołkiem góry lodowej. Wielu z nich naprawdę myślę, że z czasem będzie wypływało coraz więcej takich informacji. W czasach tak zwanego Majdanu, który był imprezą czysto komercyjną, dostawało spore pieniądze za swój udział, za popieranie tych organizatorów owego Majdanu. Nie jeździli tam bezinteresownie, inni dostawali tam różne lukratywne posady, kontrakty. Nie wiemy, w ramach której z tych umów nagle facet, który nie ma żadnego pojęcia na temat budownictwa drogowego, zostaje prezesem rządowej agencji Ukrawtodor, czyli odpowiednika naszej polskiej Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad. No, Sławomir Nowak to jest przykład takiego oportunistycznego karierowicza urządzającego sobie wygodne życie w ramach owego popisu, w ramach tego układu elit postsolidarnościowych, w ramach środowiska gdańskich neoliberałów. Czyli to nie jest absolutnie człowiek z bajki lewicowej, że tak się wyrażę, absolutnie. Nie jest to również żaden więzień polityczny w tradycyjnym tego słowa znaczeniu, bo więźniem politycznym to był Nelson Mandela, setki różnych innych ludzi, którzy siedzieli za swoje poglądy, za swoje przekonania. Sławomir Nowak Jeśli przyjąć, że nie jest winien stawianych mu zarzutów, a być może tak jest, siedzi za swoją przynależność do jednej z frakcji dużej grupy, takiej kartelowej grupy rządzącej Polską, czyli POPiS-u. To są porachunki wewnątrzmafijne, wewnątrz tej mafii politycznej, która przejęła kontrolę nad Polską po roku 2005, czyli już mamy 15 lat sprawowania naprzemiennego rządów przez tą ekipę. Oni akurat chwilowo mają te swoje konfrontacje wewnętrzne, frakcyjne. A tak naprawdę ile razy ja już to powtarzam, że jak popatrzymy sobie, przeanalizujemy sobie to, jak oni zmieniali te barwy klubowe raz z PiSu do Platformy, później z Platformy z powrotem do PiSu, jak łączą ich biografie, jak wszyscy wywodzą się z AWS-u i Unii Wolności jeszcze z lat 90., w tym Sławomir Nowak też, to naprawdę możemy dojść do wniosku, że to są po prostu ich wewnętrzne porachunki. Natomiast cała sytuacja Sławomira Nowaka jest niebezpieczna również dla innych ludzi spoza tych walk frakcyjnych popisowskich. Z jednej prostej przyczyny. Otóż wyobraźcie sobie sytuację, że jakieś państwo, czy parapaństwo, czy upadłe państwo w rodzaju Ukrainy nagle ogłasza was winnymi popełnienia jakiegoś przestępstwa na swoim terytorium. W normalnej sytuacji to państwo zwraca się do Polski, której wy jesteście obywatelami, z wnioskiem albo o pomoc prawną, która polega na tym, że polska prokuratura zadaje pytania przesłane przez prokuraturę tego państwa i wy jesteście przesłuchiwani, albo jeśli sprawa ma wyjątkowo poważny charakter, zwraca się z wnioskiem o ekstradycję. Przestępstwo, podkreślam, tak jak te zarzucane Nowakowi, miało miejsce na terytorium innego kraju. Czyli nie ma nic wspólnego z naruszeniem prawa polskiego. W związku z tym sprawa Nowaka jest niebezpiecznym precedensem, bo oznacza, że polskie służby, polska prokuratura są wykorzystywane jako chłopcy na posyłki służb obcych i prokuratury obcej, w tym przypadku ukraińskich. A skoro wiemy, że Ukraina jest co najmniej od roku 2014, niektórzy mówią, że wcześniej, państwem upadłym, to możemy założyć, że nawet tak, no, delikatnie mówiąc, niezbyt poważne państwo może doprowadzić do Znalezienia się za kratami, pozbawienia wolności każdego polskiego obywatela. I to jest ten niebezpieczny precedens, o którym tutaj chciałbym powiedzieć, abstrahując od oceny Sławomira Nowaka, bo ja nie podejmuję się ostrzegania tego, czy on jest czegokolwiek winien, czy nie zarzucanych mu czynów.
No, z całą pewnością jest winien sam sobie, że pokazywał się z zegarkami, usiłował tym zabłysnąć i z tego był znany w Polsce. Czy znasz jeszcze jakiś inny przypadek, kiedy to służby ukraińskie, na zlecenie służb ukraińskich aresztowano kogoś w Polsce i odbywał wyrok w Polsce? Słyszałeś coś o tym?
Znam, ale nie mogę o tym mówić.
Powiedziałeś państwo upadłe. Ukraina chyba nie jest jedynym takim państwem i wcale nie wymieniałbym tu państw byłego bloku sowieckiego, ale moje pytanie jest takie, czy epoka takich państw w rozumieniu państwowości, granic jeszcze się długo utrzyma. No, mieliśmy państwa narodowe, monarchię, państwa imperialne, to wszystko upadało. Czy już nie jest pora na świat regionów, żeby podzielić to na regiony? Państwa, które były monolitami, się rozpadają. Była Jugosławia. No, Ukraina, która przez ten podział stała się właśnie parapaństwem, bo tam jednak się odbył zamach stanu. Janukowycz był demokratycznie wybranym prezydentem. Zachód poparł jakby pucz, który był nielegalny. Czy taka idea państwowości, no politycy, którzy w zasadzie są przypadkowi, są tylko od naciskania trzech guzików, za, przeciw lub wstrzymał się, gdzie prawo bankowe piszą sobie bankowcy, bo politycy posłowie się na tym nie znają. Czy to w ogóle ma sens? Czy nie lepiej to zmienić w ogóle, przeformatować świat, przebiegunować w jakiś inny sposób, znaleźć jakąś inną formułę?
No ale to zależy <clears throat> tak naprawdę od tego, jak sobie odpowiemy na fundamentalne pytanie, czego my oczekujemy od państwa, czym jest dla nas państwo, po co nam w ogóle jest to państwo.
Administracja.
Niektórzy powiedzą, że administracja, inni powiedzą, że zwolennicy państwa dobrobytu, czy zwolennicy tak zwanego etatyzmu powiedzą, że po to, żeby zabezpieczać nam cały szereg usług publicznych, podstawowych, bezpłatnych. Mówimy o tych gwarantowanych konstytucyjnie w większości krajów, ale nierealizowanych oczywiście, czyli dostęp powszechny, równy do służby zdrowia, do edukacji, ale też do kultury.
Mhm.
Czy może państwo jest tylko po to, żeby, jak powiedziałeś, właśnie administrować, no to już powiedzmy mamy tą wizję neoliberalną czy libertariańską państwa, w której jest mowa tylko o tym, to jak sobie poczytacie Murraya Rothbarda czy Roberta Nozicka, tych libertariańskich filozofów politycznych, to oni piszą o tym, że państwo jest tylko i wyłącznie po to, żeby stworzyć system miar i wag, czyli pewnych standardów oraz system prawny, głównie prawa cywilnego, w oparciu o których będzie mógł funkcjonować wolny rynek, czyli że państwo jest instytucją usługową wobec podmiotów komercyjnych, tworzącą im ramę umożliwiającą w ramach tak zwanej teorii racjonalnego wyboru funkcjonowanie konsumentów, czyli właśnie, tak jak mówię, pewną standaryzację, standardy nie tylko jakości, ale miar, wag i tak dalej. Walutę, która pozwala na funkcjonowanie tego rynku, czy emisję tego pieniądza. To są te minimalistyczne definicje państwa, te definicje zahaczające o libertarianizm, a tak jak mówię, są też inne. I teraz jest jeszcze jeden element, który powinniśmy sobie tutaj uwypuklić i jest to element polegający na tym, z czym my się identyfikujemy, z jakim poziomem wspólnoty my się identyfikujemy na poziomie emocji. W moim przekonaniu, w związku z falą neoliberalizmu na całym świecie, z falą deregulacji, wycofywania się państwa z kolejnych sfer życia, mamy dzisiaj do czynienia z sytuacją, w której w opinii bardzo wielu ludzi państwo przestaje być im potrzebne. Znaczy przestaje być im potrzebne o to, że po prostu nic im nie oferuje.
No tak, to pokazała pandemia, że ludzie, którzy byli na śmieciówkach i dobrze zarabiali, uważali się za wyższą klasę średnią, z dnia na dzień zostali bez niczego. Oni też żyli wbrew pozorom od pierwszego do pierwszego w innym poziomie, bo to spłaty kredytów za kilka domów, za kilka samochodów, prywatne szkoły. No i nagle z dnia na dzień zostali bez złotówki. Mówiąc o administracji, miałem bardziej na myśli taki system bardziej wspólnotowy, czyli nie wiem, powrót do korzeni plemiennych, jakie takie plemię profesjonalnie zarządzane.
A próba podjęta w Seattle, próba stworzenia samorządnych dzielnic, <clears throat> przepraszam, opanowanych przez protestujących w Seattle nie tak dawno. Teraz chyba podobne próby w innych miastach amerykańskich, Portland bodajże, są dowodem na to, że ludzie potrzebują jakiegoś wspólnotowego zorganizowania swoich własnych spraw, czyli tego czynnika administracji, Ale przestają się emocjonalnie identyfikować ze wspólnotami narodowymi. Tutaj masz rację. Już ten poziom identyfikacji ze wspólnotami narodowymi jest minimalny. Zastanówmy się dzisiaj, przy całym tym hurra patriotyzmie panującym w Polsce, turbopatriotyzmie discopolowym, gdybyśmy na przykład zorganizowali referendum w województwie opolskim, na Śląsku, ale też na przykład moim rodzinnym zachodniopomorskim, gdzie pojawiłoby się pytanie, czy chce pani, pan przyłączenia się do Republiki Federalnej Niemiec w charakterze kolejnego landu i poprowadzilibyśmy kampanię wskazującą na to, jak wygląda minimalna stawka godzinowa w Niemczech, jak wygląda w Polsce, jak wygląda kwestia zabezpieczeń społecznych, całej infrastruktury publicznej funkcjonującej w Niemczech, a jak wygląda w Polsce.
Na Śląsku.
Pokazali różnice w emeryturach, rentach, zasiłkach, osłonach, systemie osłon społecznych, to jakie byśmy mieli wyniki takiego referendum? Otóż okazuje się, że ludzie dzisiaj w sytuacji braku istnienia emocjonalnej wspólnoty z państwem, bo w moim przekonaniu epoka nacjonalizmów tych opartych na przywiązaniu do idei państwa narodowego już odchodzi do lamusa. Dzisiaj ludzie potrafią mniej więcej sprecyzować, czego oczekują od wspólnoty, której są członkami. Oczekują,
No tak, bo plebiscyt na Warmii i Mazurach, to do czego próbuje wrócić ten prawicowy konserwatyzm właśnie do tych wartości, no to już przeminęło i to już nie wróci. Podobnie jak nie wrócą w Europie monarchie i kolonizacje, chociaż nic nie wiadomo.
czy werbalnie te emocje niby są gdzieś okazywane, czasami, tak jak mówię, mamy do czynienia z tym disco-polowym turbopatriotyzmem na ulicach polskich miast, co widzimy regularnie. Ale gdyby przyszło wybierać tym ludziom pomiędzy wartościami, dumą narodową, którą często noszą na sztandarach, a kiełbasą i chlebem, wybraliby kiełbasę i chleb raczej. Zresztą to racjonalne z ich punktu widzenia, przyznać trzeba. I państwo miało rację bytu, dopóki nie stało się państwem neoliberalnym, państwem służącym instytucjom globalnym, korporacjom globalnym. W sytuacji, kiedy ono staje się strukturą pełniącą rolę służebną wobec właśnie korporacji, a nie instrumentem realizacji pewnych podstawowych potrzeb wspólnoty, to ono traci rację bytu powoli. I <clears throat> no, ty wymieniasz tylko jedną z wielu koncepcji urządzenia świata. Tą koncepcją jest stara już, bo mająca co najmniej kilkadziesiąt lat, koncepcja Europy regionów. Mnie osobiście Ta koncepcja jest bliska, często się nad nią zastanawiałem. W odniesieniu do Polski mielibyśmy jedynie problem taki, że u nas te tożsamości regionalne z przyczyn historycznych nie są tak silne jak w innych krajach europejskich. Tożsamości lokalne i tożsamości regionalne kształtowały się w wielu krajach europejskich na przestrzeni wielu, wielu wieków. Opierały się na jakichś odrębnościach, na jakimś poczuciu właśnie wspólnoty w tej niewielkiej skali.
No tak, a u nas akcja Wisła, potem Mazury,
Nie, no u nas przede wszystkim fakt świadomej walki z ideą zakorzenienia Polski na ziemiach odzyskanych, walki prowadzonej w imię rzekomej mitycznej walki z komunizmem po roku 90. Sprawił, że no na przykład na naszych ziemiach odzyskanych nie ma jakiejś tam szczególnej tożsamości, przywiązania do regionu. Ona się kształtuje może oddolnie, natomiast nie jest tak silna jak w wielu regionach zachodnioeuropejskich. Prawda?
No właśnie, ale to jest też, to dlaczego, skąd się wziął Bosak ze swoją konfederacją, ze swoim nacjonalizmem w tym wszystkim, w świecie pełnym sprzeczności, no bo to jest sprzeczne z tym, o czym rozmawiamy i faktycznie, gdyby zrobić plebiscyt na Śląsku, zrobić właśnie w Zachodniopomorskim, czy nawet na Kaszubach, no to podejrzewam, że te regiony oddzieliłyby się od Polski, powiedziałyby, że świetnie sobie sami poradzą. Skąd Bosak, jakim cudem, skąd się wziął ten fenomen?
No to już jest całkowicie odrębne zagadnienie, natomiast ja nie uważam, że Bosak czy Konfederacja to jest jakaś emanacja wielkich uczuć pozytywnych w stosunku do państwa narodowego. Ja uważam, że to jest raczej pewna forma backlashu, czyli takiej reakcji na to, że strona lewicowa, ale też strona liberalna czy neoliberalna zbyt mocno akcentowały kwestie obyczajowe w swoim przesłaniu, czyli porzuciły całkowicie kwestie społeczne do znudzenia.
Czyli taki kontrolowany wentyl bezpieczeństwa.
No, słyszałem takie teorie również, ale generalnie przesłanie Bosaka, przesłanie Konfederacji szeroko rozumianej, to nie jest przesłanie na rzecz jakiegoś silnego, aktywnego państwa. To jest przesłanie libertariańskie, to jest przesłanie przede wszystkim antypodatkowe, antyadministracyjne, antybiurokratyczne i tak dalej. Zwróćmy uwagę na to.
No poza hasłami, że tam huzaria i tak dalej, Wielka Polska, katolicka.
No ale to jest, ale to jest tylko otoczka, to jest ten disco polowy turbopatriotyzm, o którym wspomniałem.
Tak. Tak. To jest jedynie narracja taka.
To jest jedynie otoczka, natomiast tutaj ludzi młodych głównie, którzy głosowali na czy Krzysztofa Bosaka, czy Konfederację, w mojej opinii przyciąga ten ich postulat antypodatkowy, postulat zmniejszenia obciążeń państwa, czyli oni przemawiają do kieszeni, a nie do wzniosłych idei narodowych, które są już dzisiaj wyświechtane i bardzo powierzchowne. Więc ja Zresztą tutaj w ogóle moglibyśmy odbyć dłuższą polemikę pewnie dotyczącą naszego systemu partyjnego, bo ja nie uważam Konfederacji za większe zagrożenie niż PiS. Ja dzisiaj uważam Prawo i Sprawiedliwość za największe zagrożenie z punktu widzenia funkcjonowania społeczeństwa polskiego, z punktu widzenia podziałów, które są wprowadzane w społeczeństwie polskim. To nie Konfederacja. Ja mam nawet wrażenie, że czasami temu PiSowi zależy na tym, żeby ta niewielka, tam kilkunastoosobowa reprezentacja Konfederacji tłukła się kłonicami z niewielką reprezentacją jakichś tam razemitów o sprawy całkowicie drugorzędne, czyli obyczajówkę. A tymczasem PiS w spokoju, z pełnym rozmysłem i premedytacją wprowadza mechanizmy państwa autorytarnego.
Dobra, to już na koniec, zbliżamy się do końca. To jakie będzie przyszłe stulecie? Będą państwa, czy jednak świat regionów? Czy Europa regionów? Jak myślisz?
No ja uważam, że z całą pewnością na świecie powstaną istotne, duże bloki gospodarcze. Wiążę wielką nadzieję z tym, że ziści się być może na jakimś etapie idea Zjednoczonej Europy, Europy socjalnej, czyli Europy opartej o te koncepcje, które leżały u podstaw integracji europejskiej swego czasu, a które zostały dawno porzucone na rzecz neoliberalizmu, że Europa wyemancypuje się spod wpływów amerykańskich, co już widzimy. Bardzo mocno kibicuję kampanii prezydenckiej Donalda Trumpa, bo jeśli Donald Trump zostanie na kolejną kadencję prezydentem Stanów Zjednoczonych, to w najbliższych latach możemy oczekiwać emancypacji Europy, która po prostu z różnych przyczyn nie wytrzyma tej kolejnej kadencji Trumpa i nie będzie już posłusznym kundlem u nogi Stanów Zjednoczonych i myślę, że będzie miał okazję wyemancypować się i wtedy nas będzie czekała debata na temat tego, dokąd ta Europa ma iść. Czy będzie to właśnie na przykład Europa regionów, jak wspomniałeś, to jedna z koncepcji, ale przede wszystkim, czy będzie to Europa socjalna. Czy będzie to Europa, która przykładowo będzie zmierzała do zagwarantowania ogólnoeuropejskiej czy ogólnounijnej płacy minimalnej, czy będzie to Europa gwarantująca faktyczną realizację Karty Praw Podstawowych, przypomnę, dzisiaj będącą czymś deklaratywnym i odrzucanym na przykład przez Polskę. No i wreszcie dla nas lokalnie powstanie pytanie, czy odrzucimy koncepcję aktualnych władz Polski, które usiłują sprowadzić nas do statusu Poloryko, czyli terytorium zależnego Stanów Zjednoczonych, czyli krótko mówiąc, czy kolejne władze polskie wybiorą Europę, taką czy inną, w ramach naszej obecności w strukturach integracyjnych, Czy wybiorą Stany Zjednoczone i ten status kolonialny? Na razie wszystko wskazuje na to, że gdyby u władzy pozostali ludzie, którzy dziś tą władzę sprawują, to będziemy raczej Poloryką niż istotnym członkiem Unii Europejskiej, istotnym członkiem tego procesu Unii Europejskiej, a tym samym będziemy podlegali zupełnie innej logice niż logika administracji, logika funkcjonowania, logika podejmowania decyzji w Europie kontynentalnej. Będziemy podlegali logice neoliberalnej, tej w najbardziej drapieżnym wydaniu, czyli amerykańskiej. Dzisiaj to jest oczywiście retuszowane przez drobne elementy polityki społecznej, poprzez protezy polityki społecznej wprowadzane przez PiS, ale prędzej czy później szpetna twarz tego kapitalizmu w Polsce zostanie odsłonięta w swoim szyderczym uśmiechu. Bo jestem przekonany, że w wyniku nadchodzącego kryzysu, prędzej czy później, będziemy stali właśnie przed wyborem, czy chcemy być w Europie starającej się najprawdopodobniej realizować jakąś wizję polityki społecznej, czy też chcemy być w tym ładzie globalistycznym, neoliberalnym, symbolizowanym i strzeżonym przez Stany Zjednoczone.
Ale to wszystkie rządy od 1989 roku pisały swoje programy w ambasadzie USA. Nie jest to nowością. A ja już od lat pisałem, że wysnułem taką tezę, że czas odejść od tego paradygmatu gospodarki, ekonomii ponad wszystko, że to słynne gospodarka głupczy już powinno przejść do lamusa, że zamiast gospodarka głupczy trzeba mówić człowiek idioto, bo gospodarka już się najadła i karmimy potwora, który już jest bardzo syty, a ludzie umierają z głodu. Tyle na zakończenie. Jeszcze może wspomnę, że za jakiś czas wyjdzie książka o twoim pobycie w więzieniu,
Areszcie
w areszcie śledczym, więzień numer 001 <clears throat> trzeciej RP, więzień polityczny numer 001.
zakłada, że będzie tylko kilkuset.
No zakładam, tak, skoro trzy.
Skoro 001, bo więcej tych zer powinieneś jeszcze dodać, bo ja myślę, że będzie więcej.
Zależy, jak się sytuacja potoczy dalej. Tyle na dzisiaj, do usłyszenia w przyszłym tygodniu. Trzymajcie się, cześć.
Cześć, dzięki.